Ja myślę, że ciężko mówić o siatkówce, o jakimkolwiek, jakiejkolwiek taktyce gry na siatce, jeśli albo psujemy zagrywkę, albo oddajemy bardzo łatwą zagrywkę na drugą stronę. I to był główny mankament tego pierwszego meczu. Nie potrafiliśmy dobrze zbilansować tej zagrywki. E, oczywiście zakładaliśmy przed meczem ryzyko, natomiast e, no to, no to, co, to, co robiliśmy, wołało o pomstę do nieba. E, psując po siedem zagrywek w jednym secie, psując kilka zagrywek pod rząd, e, psując drugie zagrywki, gdzie na przykład robiliśmy punkt w kontrataku, nie dając sobie, nie dając sobie szansy. E, kompletnie zagubiliśmy ten element, a, a to jest w tej chwili w nowoczesnej siatkówce podstawa i co zresztą bardzo dobitnie pokazał ostatni Final Four w Krakowie. E, ciężko mi powiedzieć, nie, to, trochę, trochę tego nie rozumiem, jak mogliśmy stracić zagrywkę w ciągu, w ciągu tak na dobrą sprawę dwóch, trzech dni od, od Final Four, gdzie zagrywaliśmy w miarę dobrze, w miarę regularnie, wywierali, wywieraliśmy presję i na drużynę z Kazania, i na drużynę z Maceraty. Natomiast tutaj, tak jak mówię, albo popełnialiśmy błędy, albo oddawaliśmy łatwą zagrywkę. Nie mieliśmy zagrywki alternatywnej, tak na dobrą sprawę. I ciężko ją, ciężko jej szukać nagle na koniec sezonu w takim, w takim e, krytycznym momencie. E, I właściwie to była jedyna taka rzecz, na której w dużej mierze skupiliśmy się przed drugim meczem. E, dodatkowo w tym pierwszym meczu bardzo mało broniliśmy. A, a jeszcze kiedy porównamy to do przeciwnika, który broni bardzo dużo, to naprawdę wypadało to blado. E, to oczywiście przekładało się na liczbę kontrataków. E, no i ten, w tym drugim meczu staraliśmy się już troszeczkę bardziej tą zagrywkę, tą zagrywkę e, bilansować. Natomiast no, nie przyniosło to zamierzonego efektu. E, mimo to popełnialiśmy nadal sporo błędów, bo zepsuliśmy sześć zagrywek w pierwszym secie, o jedną zagrywkę mniej w stosunku do pierwszego meczu. A te zagrywki, które, które gdzieś tam staraliśmy się szukać jakiejś słabości rywala, przynosiły bardzo niewielki efekt, bo gdzieś tam jakieś pojedyncze piłki były przyjęte nad siebie, a pozostałe były przyjęte w punkt, a granie z takim przeciwnikiem jak Zaksa, z takim rozgrywającym jak Toniutti, który ma piłkę w trzech metrach, jest naprawdę bardzo trudne i ciężko też mówić o jakimkolwiek łapaniu tutaj rytmu w grze. Myślę, że wszystkim nam jest przykro, wszystkim jest nam wstyd po prostu za to, za to, co tu się wydarzyło w Kędzierzynie.
I możemy tylko przeprosić kibiców i cały, cały, cały rzeszowski świat siatkarski, bo byliśmy drużyną naprawdę dwie, dwie klasy słabszą, nawet nie klasę. I nie, nie potrafiliśmy dorównać kroku, kroku Zaksie, która grała bardzo dobre zawody z drugiej strony. Myślę, że ten drugi mecz mógł się troszeczkę bardziej podobać. Były jakieś tam wymiany, były jakieś tam obrony. Szkoda, szkoda że, że po prostu pękamy i, i nie podejmujemy tej walki, tylko kiedy przeciwnik nas naciska, to, to my po prostu pękamy jak bańka mydlana i, i nie potrafimy od siebie oddalić tej presji i, i sami gdzieś tam w głowach się nakręcamy. I tak jest cały sezon, to nie, to nie są tylko te mecze z Zaksą, ale, ale na dobrą sprawę to bardzo wiele ważnych meczów przegraliśmy z dobrymi rywalami i przegraliśmy bardzo dużo końcówek setów i, i tak jak mówię, no, kiedy ktoś nas naciska, mamy, mamy wtedy duży, duży problem sami ze sobą.
To prawda, myślę, że byliśmy bardzo nerwowi, a kiedy byliśmy nerwowi, byliśmy niedokładni. I e, jeśli chodzi o jakość, jeśli chodzi o jakość i, i, i dokładność, rzeczywiście było bardzo dużo niedokładnych piłek, bardzo dużo niedokładności, które przekładały się potem na to, że musieliśmy piłkę kiwać, ratować, przebijać palcami. E, rzeczywiście te różnice na pewno było widać. E, natomiast druga strona medalu jest też taka, że kiedy nie ma takiego rytmu kilku, kilku przyjęć pod rząd, powiedzmy gdzieś tam w trzy metry, na przykład trzech czy czterech pod rząd, ciężko jest sobie ustawić jak, jakiś rytm gry, na przykład raz zagrać środkiem, za chwilę na, na, ten, na, na, to, na to pierwsze tempo nałożyć na przykład pipe. Natomiast u nas było tak, że mieliśmy jedno dobre przyjęcie, za chwilę jedno nad siebie, a za chwilę był błąd w przyjęciu. I od nowa, jedno dobre przyjęcie, za chwilę znowu jakieś tam niedokładne. Eee, no nie, nie było tego rytmu po prostu w rozegraniu, ale tak jak, tak jak powiedziałeś i tak jak e, mówiliśmy na początku, no jakość pozostawiała też dużo do życzenia i, i myślę, że różnicę było widać gołym okiem. No ja myślę, że dwie zmiany Dominika Witczaka i Damiana Wojtaszka dużo dzisiaj wniosły. Szczególnie Damiana Wojtaszka, szczególnie Damiana Wojtaszka, która wniosła życie do drużyny, taką nadzieję, taką wolę walki. Eee, był taki zastrzyk adrenaliny, powiedzmy, dla nas. Eee, natomiast oczywiście no tutaj dzisiaj odwalił kawał brudnej roboty w obronie. Eee, no mimo wszystko, prawda, libero nie może mieć aż tak dużego wpływu na grę i, i, i żeby, żeby odwrócić kompletnie losy meczu. Więc e, myślę, że Damian dzisiaj zrobił naprawdę co mógł i, i można powiedzieć, że wycisnął z tego meczu sto procent swojego serca, swojej ambicji i, i, i przełożyło się to na wiele dobrych obron. No ale tak jak mówię, no nie było, nie miało to odzwierciedlenia w naszej grze ofensywnej na siatce i, i, i niestety zabrakło, zabrakło tego ognia i w konsekwencji e, było jak było.